Witam serdecznie na kanale kuchniamagdy.pl. Dzisiaj upieczemy ciasto jogurtowe. Jest to ciasto bez glutenu do przygotowania w 5 minut. Żeby je zrobić, potrzebujemy 800 g jogurtu naturalnego, takie dwa duże opakowania, 8 jajek, 80 g skrobi kukurydzianej lub ziemniaczanej i 130 g cukru. Bierzemy sobie taką większą miskę, wbijamy do niej 8 jajek, dosypujemy 130 g cukru. Ciasto nie jest słodkie, więc jeżeli Państwo chcą więcej słodyczy uzyskać, trzeba dosypać więcej cukru. Dodajemy 800 g jogurtu naturalnego i wsypujemy 80 g skrobi kukurydzianej lub ziemniaczanej. A teraz trzepaczką, nie używamy miksera, trzepaczką łączymy składniki ze sobą. Po ekspresowym przygotowaniu masy na ciasto przygotowujemy sobie foremkę typu tortownica o średnicy 25 cm. Spód wykładamy papierem do pieczenia i do środka wlewamy przygotowaną masę na ciasto. Jej nie trzeba rozkładać, ona jest płynna, jak Państwo widzą, sama się rozłoży.
Moje dziecko stwierdziło, że mi w tym pomoże, więc jak Państwo widzą, rączki się łapią za foremkę. Wstawiamy do piekarnika nagrzanego do 180 stopni Celsjusza. Używając grzałek góra i dół pieczemy 60-70 minut. Tylko wiadomo, każdy piekarnik jest inny, inaczej piecze. Efekt jest taki po upieczeniu, czyli bardzo ładnie zarumieniona góra. I teraz, proszę Państwa, na naszych oczach praktycznie to ciasto zacznie opadać. Tak ma być. Ono ma opaść. W międzyczasie Państwo zobaczą bardzo ładną fakturę z góry. A jak ciasto już przestygnie, wkładamy je do lodówki na minimum 2 godziny. Po tych 2 godzinach wyjmujemy ciasto z lodówki, odcinamy rant od ciasta, zdejmujemy ten rant i tak wygląda praktycznie gotowe ciasto do spożycia. Przed podaniem możemy posypać cukrem pudrem, możemy zrobić polewę czekoladową, a w praktyce możemy również zjeść takie ciasto bez niczego. Ciasto ma bardzo fajną konsystencję, taką kremową. Ją widać, jak Państwo tutaj zaraz zobaczą na tym kawałeczku. Jest przepyszne w smaku. I takim przepysznym akcentem żegnam się z Państwem, zapraszając na kolejne przepisy i porady na kuchniamagdy.pl.